Dzień dobry, witam, witam wszystkich moich mistrzów, witam serdecznie. No i jak już możecie zauważyć, mamy przed sobą zestaw e, startowy. Taki zestaw startowy z Biedronki kosztuje chyba czterdzieści złotych bez grosza. Tutaj macie kodzik na limitkę. No i co zawiera? Zawiera album, zawiera sześć saszetek, zawiera kartę z limitowanej edycji oraz kartę X X L, a dodatkowo reguły gry. I od razu mówię, ze względu na to, że mam tych albumów dużo, powtórek mam jeszcze więcej, tam jest cała baza tego i jeszcze tu gdzieś leżą, także jest troszeczkę tego. Taki album plus zestaw kart bazowych plus jakiś tam specjalny plus karta limitowana. Będę miał na sprzedaż chyba trzy takie zestawy, to jeszcze dam info na Facebooka, gdyby ktoś chciał. Z chęcią się pozbędę, zbieram na boksa z Prisma, więc troszeczkę środków się przyda. No a my zobaczymy, żeby nie przedłużać, ten zestaw biedronkowy, czym się może tutaj nam pochwalić. Mam nadzieję, że nie zawiedzie. Zobaczmy. A więc tak, e, tak to zrobimy. No i mamy tak, standardowo e, albumik, tutaj nie będę nic prezentował, każdy wie, już wszyscy te albumy otwierali, to się pewnie niczym tu nie lubi, nie różni. To będzie oczywiście, tak jak mówię, na sprzedaż. Dobra. I mamy tak, mamy kartę X X L, e, którą sobie zostawimy na razie. Mamy tą listę kontrolną, która już w tej chwili mi się nie przyda, bo już takową mam. No i kartą limitowaną jest moja powtórka Cristiano Ronaldo na klasiku, więc też nic specjalnego, jeśli można powiedzieć. No i powinno być tutaj sześć saszetek i chyba tak nawet jest. Saszetki są złote, tak jak to mają miejsce w blistrach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to jest niestety, ale już wszystko. Sprawdźmy sobie, mamy Bale'a z Ramosem, Hazarda z Ibrą, Millera z Buffonem, Modricza z Lewandowskim, Ronaldo i Hazard. Nie będziemy tutaj e, jakoś wydziwiać, polecimy sobie po kolei. Saszetki nieprzeznaczone na sprzedaży. No i szukamy jakichś kart brakujących, przede wszystkim legendy szukamy, której nie umiemy trafić. Numer pięć karty, trofeum, Walters. Yy, zobaczmy, tu mamy coś, Eliseu oraz yy, Guzmik. Mamy także Rakiticza, no i mamy piękną kartę Time Machine. Niestety ja mam Time Machine'ów już komplet, ale karta bez wątpienia jest zacna. Oby to nie była tylko ten hit tego zestawu.
Dobra. Kasami, Grosicki, proszę, to już wpada i wpada. Już tyle razy to wpadała to karta, że masakra. I mamy jeszcze Austrię, to już też na powtórce. I mamy jeszcze Eleka i Juanfrana. Także dwie mocne karty wpadły, niestety obie powtórkowe. Nic tutaj nie jestem w stanie pomóc. Kolejna świetna karta, Balaj, Szar. Też już mam komplecik, ale te karty bardzo rzadko wpadają, także naprawdę jest karta naprawdę bardzo sympatyczna. No, powiem Wam, ten starter, jeżeli chodzi o karty, ma, jest moc. Inan jeszcze Valbuena oraz mm, Chiellini. Jesteśmy na półmetku, już wpadły takie karty, że teraz już chyba będzie tylko gorzej. Wątpię, żeby coś jeszcze naprawdę wartościowego wpadło. Byłoby za dobrze. Mamy Taylora, Harnika. Mamy jeszcze Kosztę, także powtórka, ponieważ mamy komplet sygnaturek. I tutaj jeszcze mamy o goalstopper Heldersona. Nie kojarzę, chyba go, chyba go nie mamy. Silva i Matuidi. Niesamowity e, zestaw startowy. Wam powiem szczerze, jakby ktoś tak tą kolekcją dopiero zaczynał i by takie karty wpadły, no to mógłby mieć tutaj nie lada uśmiech na twarzy. Hummels i Eder. I zobaczcie, co tu jeszcze jest. Jest Portugalia. I tutaj mamy jeszcze <laughs> Inventiven Sebastian Milano. No po prostu nie wiem, co powiedzieć. No niesamowite. Tej karty nie miałem. Piękna karta. Cudowna karta. Przepiękna karta. Zobaczcie, jakie karty. No aż muszę Ronaldo zakryć. Coś niesamowitego. No taki zestaw. Bomba. Bomba po prostu. Tu jeszcze mamy Błaszczaka, Alena i zobaczcie, co tu się dzieje. No nie wierzę po prostu w to, w to, w to, w to, w to nie wierzę. W to nie wierzę, w to nie wierzę. Brakuje mi, gdzie mam te wszystkie w ogóle? Nieprzygotowany na takie karty jestem. To aż musi iść tutaj. <laughs> Dwie. Zobaczcie. <laughs> No po prostu masakra. Tu jeszcze mamy e, Szwajcarię na Eleven. Tutaj dwie bazówki mamy i Steinera i Kleina. E, no i jeszcze mamy kartę e, limitowaną X X L.
To jest Shiny, czy, czy jak to się tam zwie ten rodzaj. No i jest to Rooney. Ta karta mi się oso- osobiście nie podoba. E, można podejrzeć te karty w starterze, dlatego ją wybrałem, ale z tego co wiem, to chyba w każdym starterze ta karta jest, czyli jest Rooney. Ja jestem zadowolony, ponieważ tej karty nie miałem. Niesamowite karty wpadły, jeżeli chodzi o, o zestaw. Zobaczcie, dwa razy Friends and Foe, Time Machine, Inventiveness, jeszcze Mila, no i, i Sygnatura. No po prostu lepiej chyba być nie, nie mogło, jeżeli chodzi o takiego rodzaju karteczki. No coś pięknego. Oby więcej takich unboxingów. Ja Biedronkę osobiście polecam dla osób, które zaczynają swoją kolekcję. Zdecydowanie oferta warta uwagi. Także ja dziękuję i zapraszam na filmy już w następny weekend. Trzymajcie się. Cześć. Sorry, jaki następny weekend? W ten weekend. Hej!